Część radnych Szczawna-Zdroju chce odwołania przewodniczącej Rady Marzeny Sobczyk. Radni uzasadniają swój wniosek osobistym zaangażowaniem przewodniczącej w projekt uchwały dotyczący przesunięcia strefy uzdrowiskowej. Kontrowersyjna uchwała została przyjęta przez radnych Szczawna-Zdroju 25 stycznia bez konsultacji z mieszkańcami Komisją Uzdrowiskową. W wyniku jej podjęcia na wyłączonym fragmencie terenu uzdrowiska mógłby powstać na przykład supermarket. Sprawą byli oburzeni przede wszystkim mieszkańcy. Społeczność Szczawna-Zdroju bardzo intensywnie wyrażała swój sprzeciw. Głosy protestu można było usłyszeć nawet w osiedlowych sklepach. W sprawę zaangażowali się szczawieńscy radni Adam Jennings i Łukasz Kuriata, którzy wraz z posłem Michałem Dworczykiem złożyli w Urzędzie Wojewódzkim w Wrocławiu dwie skargi w sprawie zmian granic strefy uzdrowiskowej w Szczawnie-Zdroju oraz dotyczącą sposobu procedowania uchwały o zmianie granic strefy uzdrowiskowej. Poseł Michał Dworczyk jednoznacznie opowiedział się po stronie mieszkańców, podkreślając, że wszystkie istotne decyzje dotyczące mieszkańców każdej gminy powinny być poprzedzone rzetelnymi konsultacjami społecznymi. Przed podjęciem decyzji wojewoda zasięgnął opinii Wydziału Nadzoru i Kontroli. Decyzję uzasadniono brakiem uprawnień Rady do podejmowania tego rodzaju uchwał. Burmistrz Szczawna-Zdroju i kilku radnych chcieli uchylenia kontrowersyjnej uchwały zmierzającej do przesunięcia strefy B uzdrowiska. Projekty miały być podane pod głosowanie radnych na sesji, jednak zostały usunięte z porządku obrad. Nie było sensu głosowania nad uchyleniem uchwały, którą uchylił już wojewoda. Niespodziewanie zgłoszono jednak dwa nowe wnioski. Siedmiu radnych chce odwołania przewodniczącej Rady Marzeny Sobczyk. Wniosek został złożony na ręce przewodniczącej, która w ciągu 7 dni zwoła sesję nadzwyczajną w tej sprawie. Podpisali się pod nimi Adam Jennings, Łukasz Kuriata, Jerzy Kogut, Małgorzata Pachota, Stanisław Borkusz, Zenon Dec oraz Józef Kaczanowski.
Odpowiedź pana wojewody była jednoznacznym uzasadnieniem, dla którego należało podjąć rozważania odnośnie odwołania pani przewodniczącej z funkcji przewodniczącego. Tak? Poza tym część mieszkańców się tego domagała z uwagi na fakt, że pani przewodnicząca przez cały czas, przez cały ten okres osobiście jakby była zaangażowana w tę pracę nad zmianami stref C, z B na C.
Radny Adam Jennings złożył także trzy wnioski. Pierwszy dotyczy powołania specjalnego zespołu specjalistów, którego zadaniem będzie dojść do porozumienia wraz z właścicielem gruntu po byłym basenie, co może powstać w tym miejscu, ale z zachowaniem strefy uzdrowiskowej B.
Wnioski dotyczą przede wszystkim no, być może spowodowania, że ten trudny okres dla gminy, który jest dzisiaj gorąca atmosfera, minie, prawda? W sensie takim, że burmistrz przychyli się do tego, aby powołać taki tak zwany zespół, w którym gronie będą różni przedstawiciele, jak powiedziałem, samorządu, władz, mieszkańców, architektów, I usiądziemy do wspólnego stołu, oczywiście uwzględniając też osobę właściciela, usiądziemy do stołu i zaczniemy się zastanawiać, co w ramach bezwzględnie zachowania strefy B można na tym terenie ulokować.
Pozostałe interpelacje są kierowane wprost do burmistrza. Pierwsza dotyczy zajęcia przez burmistrza jednoznacznego stanowiska w sprawie przesunięcia granicy stref uzdrowiska. Drugi, pomyślany w trosce o mieszkańców Szczawna-Zdroju, zawiera pomysł, by 10 dni przy ogłoszeniu projektu uchwały jego treść została wywieszona w Urzędzie Miasta. Wszystko po to, by mieszkańcy mogli mieć pełen wgląd w zakres spraw, nad którymi procedują radni. Podczas sesji pojawiła się okazja do zapytania radnych o ich zdanie w sprawie przesunięcia granic strefy uzdrowiskowej. Wcześniej większość z nich nie chciała z nami rozmawiać, tłumacząc się tym, że mają poglądy podobne do poglądów przewodniczącej. Dziś każdy z nich mówi sam za siebie. W dodatku większość chwaliła decyzję wojewody.
W moim odczuciu ja, nie mając adwokata, nie mając radcy prawnego Rada Miejska, wiedziałam, że będzie ona uchylona. Ja to po prostu gdzieś wewnętrznie odczuwałam.
Wojewoda ma zawsze prawo do tego i jeśli uchwała została źle skonstruowana, ta uchwała, którą nam dał burmistrz, do Rady wniósł burmistrz tę uchwałę i została uchylona, to znaczy, że była podjęta nieprawnie, to znaczy, że nie mieliśmy prawa głosować nad taką uchwałą. Tyle mam do powiedzenia.
Bardzo dobra decyzja, znaczy liczyliśmy zawsze na to, że pan wojewoda uchyli tą uchwałę, dlatego że ona była od początku dla nas po prostu niejasna. Ja się w ogóle nie zgadzałam z tym, także się bardzo cieszymy. Tak. Ja miałam tam po prostu przy końcowym, byłam przeciw do tego, a była tak stresująca ta sesja, że ja po prostu zdenerwowana tą całą sytuacją. Koledzy widzieli, że ja zagłosowałam za, ale napisałam sprostowanie, które nie zostało dołączone do protokołu, dlatego też tutaj na tej sesji zgłosiłam mój sprzeciw. No ale byłam od początku przeciw.
Radni, którzy już wcześniej głosowali przeciw przesunięciu granicy uzdrowiskowej, podtrzymują swoje zdanie.
To działa bardzo dobrze, to jest powiedzmy dla mieszkańców, a szczególnie właśnie dla tych mieszkańców, którzy mieszkają w okolicach właśnie tego oka cyklonu, bo tam właśnie, tam miała powstać bomba ekologiczna, proszę panią. Myśmy tego nie dopuścili, znaczy grupa inicjatywna, było nas czterech takich, którzy żeśmy się sprzeciwili tej, oczywiście, tej hańbiącej, bo tak inaczej nie można, no ale to była hańbiąca uchwała.
Od początku się wstrzymywałem od tej decyzji, dlatego że uważam, że kupujący Ten teren po basenie, prawda, to było określone, co w strefie można budować B. Bo to było B, strefa B jest zatwierdzona przez ministerstwo, przez operat uzdrowiskowy i tam było, prawda, do tego stopnia i tam jest określony w warunkach zabudowy, co w strefie B można budować. Natomiast pan wystąpił, żeby to zmiana strefy C i to się wałkowało dość długo czasu i na tej ostatniej sesji było to, że Rada podjęła pozytywnie, no większością głosu, natomiast ja osobiście się wstrzymałem, bo uważam, że powinno być tak na początku strefa B i powinno się robić te wszystkie usługi turystyczno-rekreacyjne tam na tym terenie strefy B.